Hej, witajcie, z tej strony Szyszka. W dzisiejszym materiale porozmawiamy o kolejnym ciekawym dinozaurze. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam was do materiału.
Poważka, ja wam zaraz wszystko... Poczekaj. Hej, a co to? Przysunia, ja nie mogę, niebo w gębie!
INDOSUCHUS RAPTORIUS jest rodzajem średniej wielkości teropodem żyjącym na terenach dawnych Indii, które były odizolowane od kontynentu azjatyckiego. Żył pod koniec okresu kredowego w piętrze Maastricht, czyli od około siedemdziesięciu dwóch do sześćdziesięciu sześciu milionów lat temu. Pierwsze skamieniałości należące do Indosucha odkryto w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku w indyjskiej formacji Lameta przez ekspedycję Amerykańskiego Muzeum Historii Naturalnej poprowadzonej przez doktora Barnuma Browna. Odkryli oni sporą ilość szczątek należących do abelizaurydów. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Friedrich von Huene wraz z Charlesem Matleyem utworzyli nazwę Indosuch, jednak nie wskazali oni holotypu, na którym opisali ten rodzaj. Do tego rodzaju przypisany jest lekkotyp o numerze katalogowym G S I K dwadzieścia siedem łamane na sześćset osiemdziesiąt pięć, składającego się z kości czaszki. Nazwa rodzajowa z języka greckiego oznacza indyjski krokodyl lub krokodyl z Indii i oczywiście nawiązuje do państwa, w którym zostały odnalezione jego szczątki. Nazwa gatunkowa Raptorius oznacza z języka łacińskiego rabuś. Nie jest nam wiadomo, jakie dokładne wymiary osiągał Indosuch, ale spotykałem się z szacunkami, które wynoszą osiem dziewięć metrów długości oraz od półtora do dwóch ton wagi. Zapewne posiadał liczne osteodermy na grzbiecie, które występują między innymi u współczesnych krokodyli. Poruszał się dwunożnie i prawdopodobnie posiadał zredukowane kończyny przednie. Czaszka tego zwierzęcia była krótka i wąska.
Indozucha na początku klasyfikowano jako przedstawiciela rodziny allozaurydów, a w późniejszym czasie uważano go za tyranozauroida, blisko spokrewnionego z tyranozaurem. Obecnie jest sklasyfikowany jako abelizauryd, który jest blisko spokrewniony z majungazaurem czy rajazaurem. Indozuch żył w czasie, gdy Indie były odizolowane od kontynentu azjatyckiego. Panował tam klimat tropikalny z dużą ilością rzek oraz jezior. W tym ekosystemie była duża różnorodność abelizaurydów. Tereny te były zamieszkiwane przez krewnych Indozucha, takich jak Rajazaur czy Rachiolizaur, jak i przez jego olbrzymie ofiary, jak Isizaur. Zatem Indozuch jest późnokredowym abelizaurydem, który zamieszkiwał dawne tereny Indii. Jest z pewnością interesującym, jak i tajemniczym dinozaurem. Wszystko, co chciałem przekazać, przekazałem w tym materiale. Jeżeli moja praca i ten film Ci się spodobał, możesz zostawić łapkę w górę, ponieważ motywuje mnie to do dalszego działania. Także to był kanał Szyszka, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć.